Dzień dobry. Drzwi były otwarte, a sklep pusty, więc pozwoliłam sobie wejść.
A, szczęść Boże, szczęść Boże. Zapraszam. A, pani Lidia, jak mniemam. Mąż wspominał, że letniczka do Walędzików przyjechała. A co panią sprowadza? Męża nie ma, a ja w jego szewskie sprawy nie, nie wchodzę, więc w sprawie butów nie pomogę.
A nie, ja w zupełnie innej sprawie. Ciotka opowiadała, że robi pani istne cuda na szydełku. Widzę, że pani właśnie przy pracy.
A jakiej tam pracy? To tylko tak dla mnie, dla wytchnienia po pracy w kuchni. Zawsze lubię usiąść z szydełkiem. Nogi odpoczną, a przy okazji można coś ładnego, bo pożytecznego wydziergać.
A czy na sprzedanie coś by pani zrobiła? Bo chętnie mojej mamie piękną pamiątkę z Pszczewa bym przywiozła. Widziałam u ciotki narzutę, którą pani zrobiła. Cacuszko prawdziwe.
Oj, aż mnie pani zawstydziła. Bardzo miło mi słyszeć, że moje prace się pani podobają. A co do prośby, to oczywiście chętnie coś wydziargam, tylko czasu mi trzeba, bo w kuchni dużo pracy. A czy o czymś konkretnym pani już myślała?
Myślałam o obrusie na stół jadalny.
Oj, pani kochana, nie wiem, czy taki duży zdążę wydziergać. Dużo czasu by mi to zajęło. Ja szydełkuję głównie wieczorami. Teraz, latem, długo jasno. A też pracy mam w ogrodzie dość sporo. Zimą z kolei, kiedy w ogrodzie nie ma czego szukać, ale to mrok szybko zapada, a przy świeczkach niełatwo. Czasami to oczy mnie już tak boleją, że od męża muszę binokle pożyczać.
A, widzę, że ma już je pani w pogotowiu. To może jaką piękną serwetę by pani zrobiła? Mama lubuje się w takich przedmiotach. Będę pani bardzo wdzięczna. O, szyje też pani? Na zamówienie może? To może szybsze byłoby uszycie fartuszka? To też bardzo ucieszyłoby mamę.
Wie pani, jak to w małym miasteczku. Kobiety muszą umieć takie rzeczy. W dużym mieście dużo sklepów i dużo rzeczy pewnie można gotowych już dostać. U nas trzeba sobie radzić samemu. Jednym wychodzi to lepiej, innym gorzej, wiadomo. Ja lubię szycie tak samo jak i szydełkowanie. Lepsze to od prania czy od pielenia w ogrodzie.
Hmm, wierzę pani. Pranie to ciężka robota. Muszę się zastanowić, co mamie bardziej by się spodobało. Hmm.
Spokojnie, proszę się zastanowić. Byle nie za długo, żebym zdążyła przed pani wyjazdem. Bo co chwilę jakaś robótka mi się zdarza. O, to na krześle mam spodnie sąsiada, pana Fica. Obiecałam jego żonie, że w pierwszej kolejności je naprawię, bo maszyna się biduli zepsuła. Niedziela rychło, a to jego spodnie odświętne.
Ojej, to ja nie myślałam, że ja taki kłopot sprawię.
Ach, jaki tam kłopot, proszę nie gadać. Ale bardzo mi miło słyszeć, że moje prace się pani podobają. A poza tym <laughs> będę mogła się pochwalić, że moje prace do dużego miasta trafią.
Będziemy z mamą panią chwalić przed wszystkimi. Obiecuję. Ach, ładnie tu u pani. I te fotele. Takie wygodne, aż się nie chce wstawać.
Nikt przecież pani nie wygania, proszę siedzieć. Ja zawsze muszę mieć coś w ręku, bo bez tego jakoś mi tak dziwnie. No chyba że akurat y, zacznę czytać książkę, to ta, ta robota też jakoś potrafi mi czasem uściec, jak tak w nią się zapadnę.
A może ja bym jaką książkę od pani pożyczyła? Czy można?
A proszę, proszę, niech pani pożycza. Ja już każdą nieraz przeczytałam. Ach, no dobrze, dość tego siedzenia.
Na mnie już czas. Zasiedziałam się, ale tak miło u pani, że aż żal wychodzić. Do widzenia.
Z Panem Bogiem, kochana. Proszę nas jeszcze koniecznie odwiedzić.
Niech mnie pani nie odprowadza. Dziękuję za gościnę. Przyjdę za niedługo i powiem, co bym dla mamusi chciała.